Także witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Waluś, a to jest kolejny odcinek oczywiście z Minecrafta na moim kanale. I dzisiaj z takiej perspektywy się witamy. Myślę, że na odcinkach coraz częściej będziemy się witać z tamtej perspektywy, ponieważ myślę, że taki wstęp jest dosyć, dosyć spoko, lepszy niż zwykłe intro. Także jest taki fajny przycisk, mam go teraz na swoim palcu, on tak fajnie nie lata już tam na dole, także będzie wam bardzo łatwo go nacisnąć. Oczywiście będziecie wtedy otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach oraz o live'ach, które się bardzo często ostatnio pojawiają. Zachęcam was oczywiście jeszcze do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz do wpadnięcia na mój serwer Discord, ponieważ chciałbym tworzyć coraz lepszą społeczność, a tam możemy naprawdę wymieniać się kilkoma fajnymi tematami oraz przede wszystkim pojawiają się tam informacje o najnowszych odcinkach, także serdecznie zapraszam, link tam w opisie. E, I chyba to by było na tyle, także ja zabieram się za nagrywanie odcinka. Siema! Witam was bardzo, bardzo serdecznie, słuchajcie, w nowej serii na moim kanale, czyli Skyblock. Po prostu Skyblock, bo nie mam najmniejszego pomysłu, jakbym mógł nazwać tą serię. I tak, i tak, jesteśmy, słuchajcie, na Skybloczku pięknym oczywiście, na serwerze N S S V kropka P L. No i co dzisiaj będziemy robić? Na pewno będziemy musieli włączyć autojumpa, bo to jest złe. Także, e, także, no, tak to właśnie wygląda. E, od razu można sobie tutaj włożyć lapis, bo why not? Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Dobra, e, od razu tutaj, tu jest redstone. Nie mogę się przyzwyczaić do shaderków, ze względu na to, że ja nagrywam z shaderkami, a gram bez shaderków, ponieważ po prostu mam wtedy jasno, a na shaderkach niestety... No już nie mam jasno, nie wiem jak to <laughs> można by było inaczej e, powiedzieć, ale okej. Mamy na pewno diaksiki, jakieś inne badziewia, więc e, można tutaj się pobawić. Oczywiście dzisiaj będziemy robić sobie między innymi e, windę, e, którą mam tutaj. Będziemy ją przerabiać, żeby móc wylądować na tym bloczku. Się zbagowałem. E, I tutaj, nie wiem czy słabo to będzie widać. W ogóle, czy, a jeszcze pochodnie oświetlają, uhuhu. E, tak czy siak, e, tutaj tak jak widzicie buduję kolejne piętro i to jest piętro, które buduję ze stone'a. Na tym piętrze ze stone'a idealnie zmieści się jedno piętro arbuziarki, które będzie idealnie szło tutaj pod tą główną moją wyspą i będzie się kończy, i będzie w sumie się zaczynać i kończyć właśnie idealnie pod tą wyspą. No mało brakło, też mało brakowało, bym tutaj spadł, więc nie fajnie. E, ogólnie zapraszam wszystkich. E, tutaj chwilka przerwy musiała być. W ogóle nie mam miecza, bo żem spadł niestety z e, mieczykiem. E, ale już wiem, dlaczego tutaj się respią mody, moby w końcu, bo ja normalnie mam tutaj jasno i widzę wszystko. Teraz ciemno strasznie, więc potrzebujemy na pewno sobie zrobić dzisiaj e, trochę pochodni, żeby tutaj trochę rozjaśnić oczywiście teren. E, no i właśnie się zajmiemy między innymi właśnie e, tutaj naszym... U, tu mam w ogóle tą... Dobra, sobie zamienimy. E, właśnie tym naszym pięterkiem, więc weźmiemy sobie tutaj stone'a oczywiście.
E, drewienka niestety nie mam, ale to zaraz sobie zdobędziemy. Przy okazji sobie wykopiemy trochę węgielka. E, zapraszam wszystkich na mojego Discorda, który się wam tutaj wyświetla, w sensie wyświetla się tylko prawdopodobnie logo. Ale zapraszam też do mojego Snapchata, mojego Instagramka i oczywiście do subskrybowania kanału. E, link do Discorda macie oczywiście w opisie filmu, także zapraszam bardzo serdecznie, bo tam też jest kilka fajnych głosowań, właśnie między innymi na jakieś serie na kanale i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo, bardzo polecam. No a my zabieramy się właśnie za robotę, ponieważ trzeba tutaj ładnie i porządnie w końcu y, robić tutaj wyspę, bo trzeba iść teraz w wygląd, bo tam w punkty nie ma chyba co. Także możemy sobie tutaj e, pozwolić na trochę zabawy oczywiście, ponieważ też nie ma co tryhardować, ja też nie jestem jakiś super e, gracz Skyblocka zaawansowany, ponieważ to jest w sumie pierwsza taka edycja, w której gram dłużej niż w sumie cztery dni chyba. Także wow. E, dobra, tyle powinno starczyć. E, is home, oczywiście e, craft. Siup, siup. E, w ogóle jak ktoś może nie pamięta moich filmów, to e, w sensie jak ktoś jest może nowy na kanale, to fajnie, miło. E, no to kiedyś miałem taką serię jak Minecraft Milionerzy i ona była prowadzona na Real Life'ie. Teraz e, mam, można powiedzieć, taką wolność od tej serii, ponieważ montowałem te odcinki olbrzymią ilość czasu, naprawdę te odcinki, ja zdążyłbym chyba z cztery takie skyblocki nagrać i zmontować, niż właśnie jeden odcinek z e, tutaj właśnie milionerów, ale ostatnio dostałem propozycję o to, żeby nagrać właśnie e, serię znowu milionerów w Minecrafcie. E, także też chciałbym poznać waszą opinię na ten temat, czy opłaca się, co się czy opłaca. Mi się na pewno nie opłaca, ale wam się opłaca. E, czy chcielibyście na przykład właśnie taką serię Minecraft Milionerzy na moim kanale z powrotem? Myślę, że no mogłaby być to fajna odskocznia, jakaś taka seria, która by powróciła w sumie po jakimś tam dłuższym czasie, że tak powiem. E, także no, myślę, że dosyć spoko pomysł, ale chciałbym poznać waszą opinię. Oczywiście na razie pieniądze, które no, byłyby do wygrania, bo tam oczywiście milion jest do wygrania, no bo to są milionerzy jednak, nie? Tutaj w milionerach jednak jakby było do wygrania sto tysięcy, no to słabo, nie? To jacy to by byli milionerzy, więc ogólnie to, no mam tutaj niby dwa miliony, ale nie chcę <laughs> wydawać połowy, moje, połowy moich pieniędzy na to, żeby wam tutaj robić serię. E, dlatego na razie pieniądze byłyby e, oczywiście na real life'ie, czyli tak jak to było dotychczas, czyli w sumie przez jakieś chyba trzy odcinki. W ogóle co jest z tymi serduszkami, że one się tak bagują, to jest ciekawe. E, tak więc e, na razie byłyby pieniążki na tylko i wyłącznie real life'ie, ale e, już pomalutku zbliża się tutaj e, seria, ale pomalutku by można było myśleć właśnie nad jakimś skyblockiem, czy nad jakimś e, innym trybem. Myślę, że Real Life dwa nie wchodzi w grę, chociaż nie wiem, w sensie bym musiał przytryhardować, żeby zarobić kilka milionów, e, albo jakąś wymiankę zrobić z Real Life jeden na Real Life dwa. Wtedy może coś by się tam dało pomyśleć, ale no tak jak mówię, na razie chciałbym tutaj się zatrzymać głównie na Real Life'ie zwykłym, czyli jedynce, ponieważ tam ma po prostu dwa miliardy i E, i mogę to po prostu bardzo szybko zrobić i realizować to. Oczywiście osoby, które będą w odcinku, najczęściej będą brane z mojego Discorda, więc was tam bardzo, bardzo serdecznie zapraszam, ponieważ wątpię, że będę brał takie randomowe osoby po prostu z serwera. Bardziej bym wolał się z osobami umawiać, jeżeli chodzi o, można powiedzieć, takie wymagania moje, co trzeba posiadać, żeby po prostu e, móc wziąć udział właśnie w takiej serii i tak dalej, w takim odcinku. E, no to na pewno mikrofon, który jest, <laughs> powiedzmy, dobry. E, głos, który no też da się słuchać, nie? Żeby tutaj nie było jakoś super źle, chociaż jak sobie oglądniecie odcinki z Minecraft Milionerów, no to będziecie widzieć, jakie tam osoby były e, i jakie mają głosy, więc po prostu no. Więc myślę, że e, jeżeli chodzi o głos, to nie mam jakichś takich specjalnych wymagań. I fajnie by było, jakby na przykład jeszcze kamerka się pojawiła u mojego gościa, który był, był. Nie trzeba oczywiście kamerki, ponieważ jeszcze ani jednym odcinku Minecraft Milionerów nikt nie miał kamerki. W sumie po prostu nie było kamerki e, osoby biorącej udział. A mogłoby być tak, takie fajne urozmaicenie, trochę więcej montażu też. Ale no. E, więc fajnie by było. Oczywiście też kamerka w miarę okej, nie, nie żeby nie była taka jak za mgłą. E, no, jak nie, no to po prostu nawet jak będzie kamerka źle nagrana, no to po prostu bez kamerki będzie. I też będzie e, spoczko, myślę. E, także no. Jeżeli chodzi o tutaj to dolne piętro, co tutaj jest z lapisu, bo to jest z bloków lapisu całe to piętro, to to możecie bardziej zobaczyć, o tam. W ogóle mam Optifine już, jej. Na live płakałem, że nie mam, a teraz już mam, więc jest fajnie. E, no. E, zgubiłem się, nie wiem co mówiłem. <laughs> E, także, no, taka seria od zera do miliona, boże, od zera do milionera, od zera do milionera to umarła, zanim w ogóle zdążyła się stworzyć. E, tak samo od zera do milionera planowałem tutaj, ale też zobaczyłem, że strasznie szybko zarabiam, więc też stwierdziłem, że ta seria nie miałaby sensu. Dlatego taka zwykła seria Skyblock, żeby pokazywać wam, jak wygląda po prostu u mnie gra, jak to tam wygląda sytuacja. Takie na szybko, nie? Żeby to ładnie wyglądało. E, no i tyle w sumie. Także e, jeżeli chodzi o serię, no to chyba tyle mam aktualnie w myślach, ponieważ nie planuję jakiejś chyba nowej serii otwierać. Chociaż to też się zobaczy. E, ogólnie za niedługo też wleci odcinek z wiadomości Netherstorm, więc fajnie, ale problem jest taki, że mam urodzinki, także e, na pewno nie, się nie pojawi dwudziestego szóstego lipca, <laughs> z wiadomych względów. E, no i chyba tyle, chyba że jakiś odcinek nagram taki już na zaś, to wtedy może jakoś wrzucę, ale to jeszcze nie wiem jak, po prostu jakbym miał jakąś wolną chwilę, albo wieczorkiem tak już nocą, jakby już wszyscy goście sobie poszli, no to wtedy może jakiś odcinek, ale e, w ten sposób, no to po prostu wątpię, żebym w tym dniu akurat nagrywał, ponieważ pewnie będę zmęczony, Po całym dniu, więc no. Zobaczymy, zobaczymy. Także też możecie możecie pisać w komentarzu, jakie macie pomysły na serię i tak dalej, i tak dalej. Możecie też w ogóle, jak ktoś montuje jakieś filmy albo coś takiego i ma jakąś swoją paczkę dźwięków i tak dalej, takich dodatkowych, nie? Typu na przykład taki, albo nie wiem, taki. No to po prostu niech wyśle do mnie, to by było bardzo, bardzo fajnie. Bo ja też potrzebuję trochę sobie tutaj montaż lepszy trochę ogarnąć, wiadomo, że tam e, cudów się nie spodziewajmy, ale fajnie by było, jakby tutaj jakieś urozmaicenia na kanale były. Czyli właśnie jakiś może lepszy montaż i tak dalej, i tak dalej. I wtedy byłoby po prostu miodzio. Więc okej, lecimy sobie dalej. Jakby ktoś pytał, dlaczego robię tylko dotąd, to po prostu nie chce mi się robić całej długości. A potrzebuję na razie, nawet nie potrzebuję, tylko po prostu chcę zrobić sobie troszeczkę, tylko też nie trzeba się jakoś śpieszyć. E, także no, ogólnie takie odcinki ze Skyblocka, czy z innych po prostu, e, z, nie wiem w sumie jak to, z innych trybów, o. E, będą właśnie takie powiedzmy piętnastominutowe, takie dwunasto-piętnastominutowe odcinki. Myślę, że byłyby dosyć spoko. O nie, czyżby tu była noc? Nie, tak, noc się robi. No to niedobrze, no to niedobrze. Ale myślę, że tak czy siak tutaj jakichś mobów nie powinno być, bo tutaj sobie rozświetlam teren, ale fajnie teraz wygląda, bez kitu. Jestem ciekawy jeszcze jaką miniaturkę zrobię, czy to ja zrobię, czy sobie z neta jakąś wezmę, ale myślę, że ja sobie wezmę po prostu, stanę na tam mojej wyspie, zrobię sobie screena na przykład ze tam kaktusiarki albo trzciniarki i też będzie pięknie. Także e, nie szukam montażysty, bo tam też kilka e, wiadomości się pojawiło, że tam o, widzę, że grasz na Skyblocku i może szukasz montażysty, czy tam właśnie tam innych osób do odcinka. Osób do odcinka oczywiście szukam. E, też mam zamiar stworzyć serię na Real Life'ie, jeżeli Real Life z powrotem wróci do swoich łask, czyli do osób, które faktycznie tam grają, a nie awczą. No to wtedy może jakąś taką serię faktycznie ruszę, a tak, no to raczej wątpię. E, ogólnie bardzo fajne wyświetlenia ostatnio robicie, po tysiąc wyświetleń, w sensie po tysiąc. Ostatni film tylko miał tysiąc, zobaczymy ile tam będzie miał. Trzymam kciuki, żeby tu było te pięćset chociaż. E, także jak coś, to możecie polecać jakimś swoim znajomym, bo myślę, że tutaj ogólnie jeżeli chodzi o YouTube, no to e, jednak mój kanał jest takim chyba najdłuższym, jeżeli chodzi o Real, o Boże, o N S S V ogólnie. Także no, fajnie, fajnie, że możemy też się poznawać, fajnie, że jakiś nowy tryb w końcu na moim kanale jest, a nie tylko Real Life. Oj, oj, no to nie fajne było. Tutaj ta ścinka, ale okej. No co jest i? Nie fajnie, nie fajnie. Tutaj sobie rozświetlę, bo jakbym w przyszłości tutaj szedł, a nagle tutaj jakiś creeper albo jakiś szkielet był. Szkielety w ogóle, szkielety to są najgorsze bydla, jak się buduje, naprawdę. Są takie śmiecie. Bo one cię mogą rzucić po prostu z tylu kratek, one mają takiego aima, nie? Czym dalej stoją, tym lepiej strzelają. Niesamowite. Chociaż czasem są ślepe, wiadomo, ale...
Ostatnio jakoś tak częściej trafiam. W ogóle e, potrzebowałbym sobie zrobić windę na ten poziom tutaj. E, w ogóle stąd by się przydał. O, dobra. Myślę, że tyle na razie starczy. E, przydałby mi się zrobić windę, ale już nie pamiętam, jak ją się robiło. Zrobiłem ją wczoraj i już zapomniałem. Tutaj widzicie, tutaj z bloków surowców po prostu sobie zrobiłem wejście. Przydałoby się windę zrobić. Także możemy sobie zrobić, bo why not? Okej, tutaj siup, siup, siup. Też nie trzeba jakoś super dużo tego. Pochodnia. Tutaj sobie jeszcze zróbmy na przykład raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. No, to fajne dwa. No i okej. Powiększmy sobie jeszcze tak mniej więcej o trzy i myślę, że będziemy mogli sobie zobaczyć, jak tą windę trzeba zrobić. Wiem, że tam na pewno trzeba e, szkło, więc szkło sobie damy do przepalarki. Może nam się przepali przez ten czas. Może idźmy jeszcze i z home. Tutaj weźmy sobie piaseczek, oczywiście jedną sztukę. E, no i fajniutko, no i fajniutko, dobra. E, warp informacje. No, dobra, fajnie. E, teraz akurat gram na jeden piętnaście, jak coś to live raczej będą na jeden dwanaście, także taka szyb, takie szybkie sprostowanie. Hmm, czyli szkło po prostu, dobra. Czyli po prostu szkło, no i oczywiście to. E, czy ja mam jakieś drewno na, na szybko, albo jakąś tabliczkę? Chyba nie. No nie mam, szkoda. E, także potrzebujemy E C, nie no, mam skrzynkę, więc słabo. Dobra, warp sklep. W takim bądź razie idziemy po drewno. W ogóle też przydałoby mi się jakieś drzewo tu posadzić, bo tak pusto trochę. Trochę pusto. Dobra, raz, dwa. Myślę, że starczy. E, i z home. Okej, teraz trzeba tutaj te tabliczki pozmieniać, więc myślę, że pierwszym krokiem byłoby wyciągnięcie e, tego szkła. <laughs> Okej. Pójście sobie teraz tutaj na dół. Zniszczenie tutaj tej tabliczki. Okej. Okay. Czemu nie mogę zniszczyć tabliczki? Halo? Przycisk zniszczyłem, ale tabliczkę nie mogę. O, już mogę. Spoko. Znaczy wiem, że może jak jest winda stworzona, to może się nie da, więc no. Dobra, aktualne, aktualne. Piętro. Yy, jeden oczywiście, cel. Ojoj, bo to w sumie w dwie strony by się przydało. O kurczę. To tego nie przemyślałem. Tutaj w dwie strony winda będzie musiała działać. Tutaj jedna, żeby zjeżdżała w dół, a druga, żeby wychodziła w górę. Mądre. Dobra, to cel dwa na przykład. W sensie tu trzeba spację dwa. Ok, przycisk oczywiście. Siup. E, teraz is home. Teraz tu trzeba zniszczyć ten przycisk, trzeba zniszczyć tabliczkę.
Eee, I teraz, o nie, to zrobiłem znowu źle. Kurczę. Ale dobra, może będzie git. To tutaj będzie aktualne piętro, e, oczywiście trzy, cel. Eee, w sumie nie wiem jaki cel. Kurczę, tak nie przemyślałem tego totalnie. Tej windy. Okej, słuchajcie, miałem trochę małą przerwę, e, ponieważ się zdenerwowałem i stwierdziłem, że nie mogę tak nagrywać odcinka. E, wiecie co? Nie wiem, co zrobić z tą windą. W sensie, przez ten czas, przez tą przerwę, co miałem, przypomniało mi się, że miałem e, windę wcześniej na Real Life dwójce, która działała tak, że była jedna pod drugą. Więc wydaje mi się, że tak samo można zrobić tutaj i że to wcale nie jest tak, że tutaj się nie da tak zrobić i jestem wręcz przekonany, że na pewno się da. I jeżeli teraz mi się nie uda ta próba, to po prostu stwierdzę, że nie chce mi się już i zajmiemy się po prostu rozbudową, ponieważ no, tak jak mówię, no nie mam zamiaru tutaj spędzać pół dnia nad tym, jak zrobić po prostu yy, windę, więc no, tak bywa. E, przejdźmy sobie tutaj w takim razie do aktualne piętro dwa, cel trzy. Możemy tak zrobić, bo czemu by nie? Oczywiście przycisk. O, i patrzcie. I tutaj działa. Ok, aktualne piętro cel jeden. Aktualne piętro cel trzy. I tu już nie działa, zobaczcie. A cel dwa będzie działać? Nie. Cel trzy. Wiecie, co jest niesamowite? Że kurczę, dam radę zjeżdżać stąd. Znaczy, dam radę zjeżdżać z samej góry na to. Z tego dam radę wjeżdżać tam, ale... Znaczy, tutaj nie ma żadnego szkła. Więc może by się przydało tutaj też szkło dodać. To też może być taka opcja. Bo się trochę tutaj pozmieniało, no bo jednak e, miałem przerwę. Okej, cel jeden. Okej, cel trzy. No nie da się. Hmm. Wiecie co, to jest strasznie dziwnie zrobione. Cel trzy. O, pięknie. A ja bym chciał tutaj cel dwa na przykład? No to patrzcie, da się. A cel jeden? Cel jeden stąd się nie da, zobaczcie. No powiem wam, że jest to dla mnie ciekawa sprawa. Nie wiem jeszcze, co mam o niej sądzić. O, już nawet cel trzy się nie da zrobić. Okej. No już to się, już się da. E, cel jeden stąd się da? Nie da się, bo jest szkło. Hmm. Wiecie co? Prawdopodobnie ustawię sobie po prostu tutaj na cel dwa, stąd na cel jeden. Tylko że stąd się nie da zjeżdżać. Kurde. Ale to jest poplątane strasznie. Nie, może ja coś po prostu mam źle zrobione.
Ale myśl, wydaje mi się, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, także e, możecie mi tu komentować, co ja robię po prostu źle, gdyż no nie wiem. Ale no dobra, no tak jak mówię, nie mam zamiaru się tutaj zajmować pół dnia e, z windą. Także jeszcze tutaj spróbujemy ostatnią próbę. Aktualne piętro e, jeden, cel, powiedzmy dwa. Dajmy teraz to tutaj. No, jak zniszczymy to szkło, to na czym się tu będziemy zatrzymywać? No, tu musi być to szkło. Bez tego szkła to się nie da windy używać. Patrzcie, idziemy na cel jeden. Nie da się. Idziemy na cel trzy. A zniszczmy to na przykład. No i nie da się, no patrzcie. Cel dwa. No i winda... Poczekajcie, bo zaraz umrę w ogóle. Winda na cel dwa działa, ale nie może być szkła. Jakby szkło było tutaj, to by też się nie dało, bo wtedy szkło blokuje. Czyli szkło musi być na poziomie piętra. Ale jak jest na poziomie piętra, to to nie działa. Kurczę, straszna logika z tym jest. Tam normalnie działa, patrzcie. Sobie ustawimy na cel trzy, to szkło nam znika i nagle się pojawia i wszystko jest pięknie. A tutaj jest problem, bo no nie da się tego zrobić. No, spróbujemy i tutaj, i tutaj zniszczyć. I teraz tutaj postawić. Teraz iść is home. I tutaj postawić. I teraz spróbować tutaj pójść na jedynkę. No i to nie da się, no bo jest szkło. A to jest do dupy zrobione, masakra. Może po prostu pójdźmy sobie jeszcze tutaj na dół. Zniszczmy też to. Okej. Zniszczmy to, chodźmy is home. Zniszczmy to. Zniszczmy to, zniszczmy to i spróbujemy jeszcze jeden raz. Już tak na poważnie. Jak się teraz po prostu nie uda, no to rezygnuję i tyle. No bo no nie da się nic zrobić z tym. Ale też nie mam jakby ochoty, no tak jak już w sumie dużo razy mówiłem w tym odcinku, biegania. Aktualne piętro. Wiem, że tutaj możecie mieć niezłą bekę, że tak robię, ale no nic nie poradzę. No, nie umiem po prostu tego zrobić, więc no przykro mi. Aktualne piętro jeden, cel dwa. Ok, zróbmy tak. Ok. I teraz tutaj. Szkło. Znaczy nie, dajmy najpierw e, aktualne piętro. A może niżej to ma być? Ok, aktualne piętro dwa, cel, cel e, jeden. Ok. I tutaj przycisk. No i nie da się, zobaczcie, no nie wiem. Po prostu nie wiem. Czy tutaj też ma być żelazo? No <laughs> ja już naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić.
No to dobra, jeszcze pójdźmy to i z home. Zróbmy taką windę, lepiej taką niż żadną. Pewnie tutaj też się teraz baguje, nie? To już w ogóle byłoby śmieszne. Aktualne piętro trzy, cel jeden. Nie, mi też się oczywiście zdarzają błędy. No i to jest jeden z takich błędów, bo teraz w ogóle nie działa. Także fajnie. Ale patrzcie, no zmieniają się na tabliczkach te piętra, także one powinny normalnie działać, tylko no, tak jak mówię, no nie wiem, dlaczego to nie działa. Po prostu. Spróbujmy tutaj cel trzy. O i patrzcie, i cel trzy normalnie wyjeżdżamy. Nie wiem, co się podziało tutaj. Dobra, bo zginę. Dobra, nieważne. Może się nie, nie zajmujmy teraz tymi windami. Niech będzie tak, jak będzie. I tyle. Też tutaj nie chcę umierać, ani wam trochę czasu zatruwać. Także idziemy sobie jeszcze tutaj, muszę na home, home dom. Home dom. W ogóle wracam troszeczkę bardziej na real life'a z powrotem. No bo oczywiście, no jednak e, z tym trybem tyle wspomnień, co mnie łączy, to ho ho. Także będzie tak mniej więcej jeden odcinek ze Skyblocka, potem jeden odcinek z real life'a, jeden odcinek ze Skyblocka i tak się po prostu będzie zmieniać. E, taki jest plan. No i w sumie tyle. W ogóle możecie też powiedzieć, co by ciekawego można było zrobić tutaj na e, tym trybie. Coś, co wam się może po prostu spodobać, jakaś taka fajniejsza seria. E, ja jestem otwarty na jakieś nowe propozycje, także oczywiście możecie pisać swoje jakieś tutaj ciekawe serie. E, a ja spróbuję właśnie je jakoś zrealizować. W ogóle będę musiał tutaj patrzeć do tyłu, żeby tutaj nie spaść. Chociaż to tylko stone, także stone nie jest jakiś super wybitny. Ja widzę, że sąsiad chyba gra jednak. Ogólnie mam chyba aż trzy wyspy obok siebie i nie widziałem, żeby którakolwiek coś zbudowała u siebie, więc no trochę smutne. Ale okej, może się uda zrobić tak, żeby sąsiad jakiś tutaj się ruszył. No nie wiem. W ogóle jak tu cimno, masakra. Masakra, ale spokojnie, kiedyś sobie to rozjaśnimy, kiedyś tutaj, tutaj będzie ładnie. Mamy ósmą topkę w ogóle cały czas, w sumie już dziewiątą można powiedzieć, bo Piotr tutaj jest bardzo blisko. E, ale ja też już stwierdziłem, że w topkę nie ma co iść, po prostu już takie bardziej pododcinki. Będziemy robić tutaj e, coś po prostu na Skyblocku. Zobaczymy, może jakieś ciekawe jeszcze wycieczki nas czekają. Także okej. Zbudujemy jeszcze sobie tutaj chwilkę, bo ja też nie wiem, ile ten odcinek ogólnie będzie trwać, to jest też e, ciekawa sprawa. Także mam nadzieję, że oby jak naj, e, najdłużej, oby jak najlepiej po prostu. Tak żeby wam się podobało, żeby tutaj wszystko było dosyć spoko zrobione. Dobra, ciach, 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 ciach. E, w ogóle jak ktoś by chciał jakiś odcinek może nagrać wspólny, to oczywiście może się ze mną umówić na Discordzie, link oczywiście w opisie, polecam sobie tam zajrzeć.
E, w ogóle nowy program do montażu mam, nie wiem jeszcze, czy w tym programie będę montować. Jeżeli tak, no to na starcie widzieliście e, pokaz nowych umiejętności, których nabrałem, czyli na przykład animowany przycisk subskrypcji e, i jakieś inne tam badziewie animowane, także fajnie by było. E, no i w sumie to chyba tyle. <laughs> Zawsze to jakieś urozmaicenie jest, nie? Wiecie, animowany przycisk, wprawdzie rok po całym hypie na wszystkie te animowane rzeczy, ale zawsze to tam montaż jest dobrze czymś wzbogacić, a takie właśnie animowane przyciski, czy w ogóle jakieś napisy animowane, zawsze są jakimś fajnym, e, jakąś fajną odskocznią. Dobra. E, także chyba to by było na tyle, bo pomęczyłem się strasznie z tą windą, nawet nie wiem, ile odcinka wyjdzie. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, no i do zobaczenia w następnym, cześć!